No to dobra, Iwona, no to wszystko jest okej. No to dobrze.
Jest nas 10. Ja się cieszę. I lecimy po 50. Jest nas 10. Ja się cieszę. I lecimy po 50. Jest nas 10. Ja się cieszę. I lecimy po 50. Jest nas 10. Ja się cieszę. I lecimy po 50. Teraz 10 i 50. Potem setka i jedynka. Potem jedynka. Potem stoka i pięćsetka i ten milion. Teraz 10 i 50, potem setka i jedynka, potem stoka i pięćsetka i ten milion. Tra la la la. Jest nas 10. Ja się cieszę. I lecimy po 50. Jest nas 10. Ja się cieszę. I lecimy po 50. Jest nas 10. Ja się cieszę. I lecimy po 50. Jest nas 10. Ja się cieszę. I lecimy po 50.